Cześć, dzień dobry, witajcie wszyscy w kolejnym odcinku serii gry Worms Armageddon. Zapraszam na 25. misję Mars Star. Zapraszam serdecznie. Ok, w tej misji musimy zniszczyć tą paczkę. Nie ją zdobyć, tylko ją zniszczyć. Tutaj mamy listę najnowszych subskrybentów. Dzięki, że tu jesteście, klikacie, komentujecie, oglądacie, po prostu, że tu jesteście. Nie granatiera, nikogo, po prostu najzwyczajniej w świecie musimy zniszczyć tą paczkę. Nie wiem, czy ja w ogóle dobrze zrobię, czy ja użyję tych girderów. Na wszelki wypadek, nie wiem, to się tak kliknie, co? No bo nie wiem, powiem szczerze. Tu powinien przeskoczyć, dobra, aha, to tutaj tak na wszelki wypadek. Dobra. <gasps> Nie mogę się ruszać. Aha, no to misja fajna była. Dobra, okej.
Ognia! Ognia!
Trzy ruchy tylko mam, albo nie, trzy tylko te miałem. <gasps> Dobra, to ja już wiem, co miałem zrobić. Jeszcze raz.
Rozkaz!
Już wiem, o co chodzi. Dobra, i zobaczymy, czy to pójdzie.
Wielkie dzięki!
Jetpack.
Wielkie dzięki!
Ulala. Mam tylko trzy.
Ognia! Ognia!
Nie, to jest bez sensu. Jeszcze raz. Głupia owca nie podeszła.
Rozkaz!
Dobra. Kurde no. Nie wiem, teraz może przejdzie. Dobra.
Wielkie dzięki!
No nie musiała wpaść do środka, nie?
Dobry początek!
Ech, 15 kirterków, tak.
Wielkie dzięki!
Mortar. Dobra. Na 5 sekund.
Ognia!
Dobra, i teraz na 3.
Gincie! No dalej!
Nie. Bez sensu.
Tchórz! Rozkaz! Gincie!
Za mocno.
Gincie!
Za lekko. No i tyle. Jeden mortar.
Gincie! Gincie!
To za lekko, tamto za mocno. Jetpack.
Wielkie, wielkie dzięki! Ruszmy się!
Dobry. To było tak? Co? I poszło? Jest? Mamy to? Mamy to. Właśnie o to chodziło. Do misji Madhouse. Zaproszę Was do następnego odcinka. Nic innego mi nie pozostaje, jak Wam podziękować za to, że tu byliście, widzieliście, oglądaliście, a przede wszystkim wytrzymaliście. Na razie, cześć.